Cześć, witam w pierwszym odcinku z Movie Star Planet i dzisiaj chciałam Wam przedstawić takiego hacka, który naprawdę działa i nie daje żadnych wirusów, działa, tylko że y, nie można go stosować na swoim koncie, na którym się gra i którego się używa, bo po jego użyciu y, Movie Star Planet zablokowuje nas na trzydzieści tysięcy chyba dni, a zresztą wam pokażę tak. Y, robimy tak. Najpierw tworzymy sobie konto nowe. Jak stworzę konto, to do Was wrócę. Dobrze, mamy już konto zrobione, to teraz pokażę Wam, jak to zrobić, żeby kasa, żebyśmy mieli kasę. No, dalej. Tak, wchodzimy tutaj. Tu wpisujemy y, swój login. Czy ja mam takie coś tam? Tu duży mi. Tutaj wybieramy oczywiście, że z polski kropka p l i klikamy login. I dobrze, już nam poszło. Teraz potem klikamy to, żeby mieć szósty level i żeby móc dawać prezenty. Tutaj hakuję i dobrze, już się zrobiło. Potem y, klikamy tutaj i jak tu klikniemy to i się wylogujemy, to już będziemy mieli kasę na swoim koncie, a klikniemy dwa razy, to będziemy mieli z dziesięć tysięcy. Teraz się wylogujemy i za chwilę się zalogujemy. Już się logujemy. No i jak widzicie, mamy Star Coins i level. Teraz odbiorę te wszystkie nagrody. <clears throat> Dobrze, i teraz na przykład jak mamy coś w liście życzeń, to możemy sobie po prostu kupić to. Dla przykładu dodam coś sobie do listy życzeń, bo znajomym też można dużo rzeczy kupić. Na przykład coś takiego. Co sobie dodajemy? Tutaj sobie wchodzimy i kupujemy. Maksymalnie w jeden dzień można dać dziesięć prezentów, więc na kolejny dzień tak to konto już by było zablokowane. Podam przykład, bo robiłam dużo takich kont bardzo. Na przykład na takie. Tylko zobaczę, czy to hasło jest. Nie, chyba inne było. Takie o. I piszę potem takie coś. Możesz zalogować się podobnie za trzydzieści sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dni i sześć godzin. No właśnie, także lepiej na swoim koncie nie ryzykować. I to ogólnie tyle, co chciałam pokazać. Na dole podam link, gdzie można ściągnąć tego haka i jest stuprocentowo bezpieczny, nie ma nic, żadnych wirusów. Także do następnego odcinka, pa pa.